Muszą zrobić wszystko, żeby do jesieni, do tej drugiej takiej fali tego błota, jak najwięcej tego terytorium właśnie zdobyć i wtedy rzeczywiście jedna i druga strona, myślę, że się okopie, także ten proces zdobywania czy odbijania będzie rozłożony na najbliższe tak miesiące.
Czy to już jest moment, w którym możemy powiedzieć, że Ukraińcy zaczęli kontrofensywę? I to taką na poważnie?
Na 100% tak. Także informacje dopływające do nas mówią o tym, że kontrofensywa się rozpoczęła. Może nie jest tak spektakularna, jak niektórzy by oczekiwali. Frontalne uderzenie na kilku tak kierunkach i wgryzą się po kilku dniach na głębokość kilkudziesięciu czy kilkuset kilometrów. Proces na pewno ruszył, także trzymamy kciuki. Tak jak tutaj rozmawialiśmy przed rozpoczęciem tego programu, że takim ograniczeniem, czyli przeszkodą to była wiosna, żeby tak uporać się z problemem tak zwanego błota, generał Błoto, to też Ukraińcy muszą zrobić wszystko, żeby do jesieni, do tej drugiej takiej fali tego błota, jak najwięcej tego terytorium właśnie zdobyć i wtedy rzeczywiście jedna i druga strona, myślę, że się okopie, także ten proces zdobywania czy odbijania będzie rozłożony na najbliższe tak miesiące. Ufam, że z sukcesem, biorąc pod uwagę tak zaangażowanie Zachodu, sprzęt, który jest, on się sprawdza. No były też sygnały, że już w jakimś procencie został zniszczony. Łatwiej się bronić, jak atakować, ale ufam, że Ukraina jest do tego świetnie przygotowana, przy wsparciu oczywiście tak Zachodu. Myślę, że różne warianty są na stole, czyli plany, jak będziemy posuwać się do przodu, rozpoznanie walką, tak, gdzie są takie słabsze momenty. Ten front jest na ponad 100 kilometrach rzeczywiście rozciągnięty, także mam nadzieję, że znajdą luki i wgryzą się w głąb, a jak się wgryzą, to może wkradnie się panika po tamtej stronie, no i pójdzie.
Andrzej Duda przed spotkaniem Trójkąta Weimarskiego mówił o tym, że ta wojna, ta kontrofensywa może zakończyć się w jedyny sposób, on by sobie przynajmniej tego życzył, czyli odzyskaniem wszystkich terenów zajętych po 2014 roku. No i znów, jest na to szansa?
No to są pobożne życzenia. Jesteśmy realistami i podejrzewam, że na to nie ma najmniejszej szansy, ale im więcej tego terenu zostanie odbitego, im więcej będzie strat takich fizycznych, im więcej zginie po stronie Federacji Rosyjskiej żołnierzy, no to wtedy jest jakieś pole do negocjacji. Jeżeli będą przyparci do muru, a są przypierani do muru w większym czy mniejszym stopniu, może będą bardziej skłonni do podjęcia jakichś rozmów, bo będą mieli nóż tak zwany na gardle. Także ta obrona no, też wymaga dużego wysiłku. Morale wiemy, jakie jest. O tym mówiliśmy nie raz i nie dwa i byłoby świetnie, gdyby te sukcesy no, były bardziej spektakularne po stronie Ukrainy. Już nie chodzi tak o nas, o Zachód, bo mamy takie oczekiwania, tylko to jest woda na młyn. Jak nam idzie dobrze, jak w działaniu idzie dobrze, to ja motywuję się. To jest taki motor po prostu tak napędzający. Jestem w stanie wykrzesać siebie więcej naprawdę tak energii. Także trzymamy kciuki, no, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko obserwować i oczywiście wspierać jeszcze raz pod kątem tak amunicji to, o co będzie prosiła Ukraina, bo jak nie będzie takiego wsparcia na najbliższe tygodnie, a nawet miesiące, no to ta kontrofensywa może się załamać. Mam nadzieję, że ktoś to logistycznie dobrze poukładał.